Pozwólcie, że Was oprowadzę. Dajcie chwilę. Oh shit. Damn, gdzie to jest? Najgorzej. I najgorzej. Fuck. Cześć, trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku, imieniny Sylwestra, ostatni dzień roku. Czas na przegląd całego stosu srebra. Czas podsumowań, więc y, zapraszam serdecznie na przegląd y, mojego całego stosu metali szlachetnych. Y, wszystko, czym dysponuję dzisiaj, widzicie przed sobą. Y, skąd pomysł na to, aby zrobić y, taki film? Y, otóż y, przede wszystkim y, jest to pomocne dla mnie. Pozwala to monitorować inwestycje. Bardzo wielu rzeczy dowiedziałem się, szykując ten, to, to wideo dla Was. Między innymi przeglądając rachunki zauważyłem, że zbieranie srebra rozpocząłem, rozpocząłem tak naprawdę pierwsze zakupy w dwa tysiące piętnastym roku. Myślałem, że był to listopad dwa tysiące szesnastego roku, ale wychodzi na to, że tak naprawdę w tym momencie od grudnia dwa tysiące piętnastego roku zacząłem kupować srebro inwestycyjnie, srebro i złoto, metale szlachetne, więc to już będzie tak naprawdę trzecia rocznica zbierania srebra. Jeżeli chodzi o wielkość staku, oczywiście stosik jest jaki jest, czy to dużo, czy mało, trudno powiedzieć. Oczywiście lepiej by było, gdyby był większy. Natomiast moje możliwości finansowe są jakie są. Nie ukrywam, że jestem bardzo zadowolony z tego, co udało mi się uzbierać do tej pory. Kolejnym powodem, dla którego chciałem nagrać przegląd całego staku inwestycyjnego, całego stosu, jest to, że mam nadzieję, że zachęci to Was do inwestowania. Podobnież pięć procent ludności jakby zbiera srebro. Dawałoby to jakieś trzysta osiemdziesiąt tysięcy osób w Polsce. Natomiast jeżeli chodzi o polskiego YouTube'a, to takich wideo nie ma. Ja myślę, że one zachęcają i jakby wspierają osoby, które robią to, utwierdzają je w przekonaniu, że nie są same i że warto to robić. Poza tym pokazują, jak wspaniałą jest to zabawą, rozrywką, hobby, takie inwestowanie. Nie ma żadnej innej inwestycji, która by tyle emocji wzbudzała, co zbieranie właśnie metali szlachetnych, z uwagi na to, że są różne monety, różnej wadze, różne serie, różne sposoby, różne strategie, no i oczywiście walory estetyczne. Stąd też pomysł, żeby zrobić ten, to wideo, żeby też Was zachęcić, wesprzeć tych, którzy już zbierają srebro w tych działaniach. Bardzo dobrze, że to robicie i nie przestawajcie.
Jest to rozrywka też dla mnie, także nie ukrywam, że to jest też forma rozrywki dla mnie. Co odkryłem, oprócz tego, że wcześniej zacząłem kupować srebro niż myślałem, udało mi się stworzyć Excel, w którym każdą transakcję wprowadziłem razem z ceną. To pozwoli mi też ustalić średnią cenę zakupu za uncję srebra, za uncję złota. W przyszłości będzie to już dużo, dużo łatwiejsze. Będzie, wystarczy po prostu dodawać konkretne pozycje i monitorować jakby tą średnią cenę za uncję. Z tego, co zauważyłem, zakupy w sklepach stacjonarnych wychodzą jest dużo, dużo drożej niż jakby zakupy przez internet, czyli te rozpakowanka, które już nagrywam od jakiegoś czasu, które Wam prezentuję. Generalnie zasada jest taka, że są to dzienniki inwestycyjne i każda transakcja w stoku będzie rejestrowana, będzie zamieszczana na YouTubie i na Steemit i być może jeszcze na innych platformach, na innych platformach wideo. Dobra, dosyć gadania, pozwólcie, że Was oprowadzę. Tu na początku mamy stosik inwestycyjny. Tutaj mamy sekcję z tak zwanym śmieciowym srebrem. Idąc dalej mamy bestii królowej dziesięć uncji, kilka monet, które mam w pojedynczych egzemplarzach lub no, kilka sztuk po prostu. Tutaj mamy sekcję ze złotem, którego jest bardzo, bardzo mało. Kupiłem je tylko i wyłącznie na początku jakby zbierania, kiedy jeszcze nic nie wiedziałem na temat inwestowania w metale szlachetne. Po prostu czułem, że muszę mieć też troszkę, troszkę złota. Natomiast osobiście uważam, że nie, przy, przy takim stosunku złota do srebra jest to po prostu niepotrzebne. Tu mamy rodzynka. Naszym rodzynkiem jest jedna sztabka kilogramowa srebra. Tutaj mamy Brytanię, kangury i fundament tak naprawdę naszego stosu. Ok, zobaczmy, co my tu mamy. Wiedeńscy filharmonicy. Prawdopodobnie każdy zna tą monetę. Półtora euro, dwa tysiące piętnasty rok. Wtedy właśnie zacząłem kupować e, srebro inwestycyjnie. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sto dziesięć uncji e, srebra w wiedeńskich filharmonikach. Bardzo ładna moneta, musimy ją kiedyś omówić na, na rozpakowanku, przy okazji rozpakowanka. To jest główny fundament y, mojego stosu srebra. Kolejny element fundamentu stosu srebra mamy tutaj. Jest to liść klonowy z dwa tysiące trzynastego roku.
Tych oto mamy tutaj czterdzieści, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt uncji. Te monety pochodzą z rozpakowanka, na pewno je już znacie i kojarzycie. Brytania, część z nich dwa tysiące osiemnasty rok, niewielka część to dwa tysiące dziewiętnasty rok. Także też część fundamentu. Jeśli chodzi o kangury, kangurów mamy dwadzieścia jeden z dwa tysiące osiemnastego roku. Też fundament inwestycyjny. To wszystko są <clears throat> jakby uncje kupowane najbliżej ceny, ceny spot tak zwanej. Po prostu najtańsze monety bulionowe, jakie można było otrzymać w danym okresie czasu. Wróćmy na chwilkę do rodzynka. Kilogramowa sztabka. Po prostu chciałem ją mieć, też jest to zakup na samym początku jakby mojej drogi związanej z metalami szlachetnymi. Naprawdę wspaniale leży w dłoni. Wszyscy domownicy bardzo ją lubią, kiedy, kiedy jest wyciągana. Jakbym ocenił ten zakup? Moim zdaniem będzie to pierwsze, pierwszy przedmiot, który zostanie sprzedany, gdy, gdy po prostu cena srebra pójdzie w górę. Z tego względu, że trudno, nie spełnia ona po prostu moich oczekiwań. Myślę, że sąsiad, sąsiadka nie byliby zainteresowani zakupem sztabki kilogramowej srebra, gdyby zaszła taka potrzeba. Trudno jest to sprawdzić. W przypadku monet można to po prostu aplikacją na telefon po dźwięku sprawdzić, czy jest ona autentyczna. Poza tym ma, monety mają grubość, szerokość, detale, wagę. Jeżeli chodzi o sztabkę, no tutaj przydałby się skaner, więc prawdopodobnie odbiorcą musiałby być jakiś sklep, który posiada skaner. W innym przypadku mógłby ktoś chcieć po prostu przeciąć ją na pół, żeby sprawdzić, czy, czy, czy na pewno to jest jednolite srebro. Tutaj mamy też coś ciekawego. Wiedeńscy filharmonicy. Kolorowy, kolorowany. To jest prezent na moje trzydzieste pierwsze urodziny od przyjaciół. Wspaniały prezent. Myślę, że pozostanie ze mną aż do, do emerytury. Taki jest plan. Co my tu mamy dalej? Znane z rozpakowanek. Jubileusz trzydzieste, trzydziestolecia Maple Leaf, czyli liścia kanadyjskiego. Tutaj mamy liść kanadyjski Incus. Tutaj mamy kangura, zwykły liść kanadyjski z dwa tysiące osiemnastego roku. Jeżeli chodzi o kangura, To tutaj może przy okazji jeszcze zobaczymy, porównajmy sobie, jak wygląda królowa, jak już jesteśmy tutaj. Z jednej strony mamy królową dwa tysiące osiemnasty rok. Nie wiem, czy to dobrze widać. No, moneta już też ma pewne plamki. I tutaj mamy dwa tysiące dziewiętnasty rok. Widzimy, że królowej na pewno przybył naszyjnik. Wydaje mi się, że pojawiły się zmarszczki wokół oczu. Jest pewna różnica. Tak. To jest właśnie ciekawe w kangurach, że, że, że po prostu strona z królową jest, zmienia się. Co roku jest aktualizowana. Tutaj królowa wygląda dużo lepiej moim zdaniem, mimo tego, że jest starsza. Okej, lecimy dalej. Brytania z orientalnym brzegiem, również znana z rozpakowanka. Mm, ateńska sowa, również znana z rozpakowanka. A, mój ulubieniec. E, koala dwuuncjowy od Perfmint. Jeżeli ktoś nie ma, to naprawdę polecam. Stosunkowo tania moneta. E, bulionowa, bardzo ładna. Kolejny mój ulubieniec. Libertad, dwuuncjowy. No, wspaniały, jestem dumny z niego. Mam nadzieję, że niebawem uda mi się znaleźć pięciouncjowego. Najlepiej jeszcze reverse proof. Uuu, to by było coś. Yy, Libertad jednouncjowy. Mm, co my mamy tutaj dalej? Yy, sztabko moneta Smok jednouncjowa od Perfmint. dwa tysiące osiemnasty rok. Tutaj mamy kolejny prezent na urodziny, tym razem trzydziesty drugi od przyjaciół. Yy, amerykański srebrny orzeł Silver Eagle dwa tysiące szesnasty. Lecimy dalej. Pandy. Panda dwa tysiące osiemnasty rok. Też znana z rozpakowanka. Bok Panda dwa tysiące dziewiętnasty rok. Nowy wzór, obowiązujący już w nowym nadchodzącym roku dwa tysiące dziewiętnastym. Dobra, musimy troszkę przyspieszyć. Tutaj ulubione monety e, mojego potomstwa.
Myszka Miki, tak zwany parowiec Willy. Monety z ogromną premią. Właściwie to nie wiem, czemu je kupiłem. Z tego co pamiętam, po prostu bardzo chciałem konkretnie dwadzieścia pięć uncji kupić i brakowało przy kangurach. Tak, przy tych kangurach ich jest dwadzieścia jeden. Tych jest cztery i chciałem, żeby było dwadzieścia pięć uncji. Tak, Newey, jednouncjowa, też bardzo ładna. Jeżeli ktoś na prezent, na przykład właśnie na, na chrzciny, czy dla dziecka, myślę, że fajna sprawa. Fajna sprawa, chociaż mówię, dużą premię mają te monety. Ok, przechodzimy dalej. E, przechodzimy do Bestii Królowej dziesięciouncjowych. E, jak widzicie, na tą chwilę mam lwa, gryfina, gryfa e, i smoka. E, lew jest już rzadką monetą, gryf również. dziesięciouncjowe. Lada moment na początku roku, zdradzę Wam sekret. Będę chciał jako pierwszy zakup w nowym roku, no może drugi, zakupić jednorożca. Już czas. Także to będzie w styczniu. Luty, w marcu powinna się już pojawić kolejna piąta moneta, czyli byk. Tak obstawiam. Lecimy dalej. Wchodzimy do sekcji srebra śmieciowego. Jeżeli chodzi o nowy rok, planuję również tutaj informacje, rozpakowanka, ewentualnie jakieś filmy dotyczące właśnie srebra śmieciowego. To są monety z P R L u. Tutaj mamy faszyzm, e, faszyzm i e, żołnierze, wymiennie są one nazywane. E, dwadzieścia monet, łącznie siedem uncji. E, Dlaczego srebro śmieciowe? No dlatego, że tutaj po prostu e, one poniżej, nie, nie są to monety z czystego srebra. E, Były używane, były w obiegu, natomiast jest ich tak dużo, że, że po prostu nie mają wartości numizmatycznej. Są cenione głównie właśnie za zawartość srebra. Jeżeli chodzi o faszyzm, to jest próba siedemset pięćdziesiąt, czyli na tysiąc części jednej monety przypada siedemset pięćdziesiąt części czystego srebra. Sprowadza się to do tego, że każda z tych monet, one mają wagę czternaście i pół grama, jest w nich dziesięć przecinek osiemdziesiąt osiem grama czystego srebra. dwadzieścia takich monet daje nam siedem uncji. Kolejną monetą tego typu są tak zwane mapki. P R L, trzydziestolecie, również nominał dwieście złotych, również waga czternaście i pół grama jednej monety. Tutaj próba jest nieco niższa, Zawartość srebra około dziewięć gramów czystego srebra w, w każdej z tych monet. Co ciekawe, na tą chwilę najtańszym sposobem na gromadzenie srebra, które jest łatwo rozpoznawalne przez praktycznie, yy, praktycznie wszystkich, są moim zdaniem właśnie monety żołnierze, faszyzm. Yy, tutaj jest jakby najbliżej ceny, ceny spot, ceny złomu. Yy, <clears throat> najlepszy wynik. Yy, I myślę, że na pewno będę dokupował jeszcze tych żołnierzy. Chciałbym jeszcze olimpiady, no, kilka tych polskich monet takich bulionowych przerobić i, i uzupełnić. Jeżeli chodzi o stos podstawowy, to tak naprawdę wszystko. Tutaj pozostaje nam już tylko stos inwestycyjny, czyli stos, który ma za zadanie ym, wygenerować nam dodatkowe uncje srebra w stosie podstawowym. Omawialiśmy już te monety, więc po prostu pokażę, co aktualnie się z nim znajduje. Sztabka moneta Smok, Brytania z orientalnym brzegiem, jubileuszowa na trzydzieści lat bicia Maple Leaf, liść klonowy, liść klonowy Incuse, perła w koronie, czyli lew dziesięciouncjowy bestii królowej, dwie pandy, tygrys koreański oraz koala dwuuncjowy. Jeżeli chodzi o część złotą, mamy tutaj dwie sztabki pump po pół uncji każda. Mamy też trzy sztabki po dziesięć gramów. Łącznie daje nam to jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć uncji. Średnio za uncję wychodzi cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt osiem złotych. Ale tak jak mówiłem, zakup tego złota jest moim zdaniem zbędny. Zobaczymy, zobaczymy, co z tym zrobimy. Może, może wymienimy to na srebro, nie wiem. Na razie jest. Jeżeli chodzi o stosik srebra, to tutaj trochę statystyk. trzysta dwadzieścia trzy uncje, trzysta dwadzieścia trzy przecinek siedemdziesiąt jeden dokładnie. Średnio za uncję wychodzi nam okrągłe siedemdziesiąt sześć złotych. Myślałem, że będzie to większy wynik, średnia cena za uncję. Bałem się, że będzie to powyżej osiemdziesięciu. Na szczęście nie jest, nie jest tak źle. Także tak to się prezentuje.
Zachęcam wszystkich do kupowania srebra, bo jest to naprawdę bardzo dobra zabawa, ale też świetna inwestycja. Ja osobiście liczę na zamknięcie inwestycji w krótszym okresie. Dużo osób zbiera na bardzo długi hory-, w bardzo długim horyzoncie. Ja osobiście zbieram inwestycyjnie. Mam zamiar do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zamknąć inwestycje w srebro, e, pozostawić jedynie dziesięć procent, e, metali szlachetnych przy sobie jako właśnie takie zabezpieczenie na emeryturę. Oczywiście będę, e, zbierał dalej. E, stało się to po prostu moją pasją. E, ale tak to, tak to po prostu widzę. Tyle jeżeli chodzi o full stack video. Nie jest to może ogromny, e, stos srebra, ale pracujemy nad tym. E, nasza rodzina pracuje nad tym. To nie jest tylko dorobek mój, ale całej jakby mojej rodziny. Mam nadzieję, że też macie swoje stosy srebra, że rozbudowujecie je. Trzymam za Was kciuki, za powodzenie tej inwestycji, jak i Waszych inwestycji. Na koniec kilka słów. Tak jak wspomniałem, do poprawy będzie na pewno ta część z, ze srebrem śmieciowym, nazwijmy to. Chciałbym mieć tego więcej. Są to monety, które są bardzo łatwo rozpoznawalne, bardzo łatwo zbywalne i, i, i bardzo tanie, blisko ceny spot, więc chcę mieć ich więcej. Będziemy kontynuowali serię Pandy na pewno. Od dwa tysiące szesnastego roku, także spodziewajcie się, że tutaj dwa tysiące szesnasty i dwa tysiące siedemnasty rok dołączy do, do kolekcji pand. Oczywiście bestie królowej do końca, bezapelacyjnie. No i zobaczymy, zobaczymy, czy koala będzie miał kontynuację, czy smok będzie miał kontynuację. Być może kukubary, być może koale jednouncjowe. Na pewno będziemy pracowali też nad fundamentem stosu, czyli tanimi monetami bulionowymi, na których jest napisane, że jest to jedna uncja srebra. Myślę, że takie monety w trudnych czasach, na każdą okazję mogą się przydać. Nawet laik będzie w stanie zweryfikować napis na monecie. Jest to jedna uncja czystego srebra. Jeśli nie, to bardzo szybko będzie można mu udowodnić, że tak, jest to prawdziwa moneta, nie żadna podróbka.
Na koniec jeszcze powiem tylko szybciutko, że życzę Wam samych sukcesów w nowym nadchodzącym roku, samorealizacji, czego sobie tylko zapragniecie, żeby Wasze oszczędności rosły szybciej niż się spodziewacie. I pamiętajcie o tym, żeby zrobić listę postanowień noworocznych. W zeszłym roku zrobiłem osiemdziesiąt procent, udało mi się wykonać. W tym roku również mam zamiar wykonać taką listę postanowień i co najważniejsze, zrealizować ją w co najmniej dziewięćdziesięciu procentach. Ważne jest, żeby te postanowienia były realne. Lepiej jest zrobić krótką listę realnych postanowień i wykonać osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, może nawet sto procent, niż zrobić długą listę życzeń, a nie postanowień, tylko życzeń i wykonać po prostu jeden procent. To po prostu demotywuje do dalszego działania. Także tyle ode mnie. Wszystkiego dobrego w nowym roku.